Bo to trzeba dalej dać, ja ci dam, dam.
Masz.
No czekaj.
Nie podniosę ci. Ja powiedziałem to.
No to podnoś, no.
Kurwa, dwa palce mam tylko.
No.
Patrzcie.
Uważaj, ej, zleci. Bo to nie jest zamknięte.
Ale patrzcie, kurwa, czym...
A nie, a nie, jest. Myślałem, myślałem, że nie.
Co biorę? Dwa palce biorę. Nie mam tych palców. I popatrzcie.
Użytkownik Rajmund wysłał wiadomość za pięćdziesiąt złotych o treści: Sylwek, zadzwoń po Helgę, ona przyjdzie na pewno, S T może śpi, może gdzieś jest, to starszy człowiek to jednak też robi swoje, spróbuj do Magiedy zadzwonić.
O. O! Masz! Masz! Gamoniu. Dwoma palcami.
Sylwek, puść piosenkę Suchy Marcin, koniec świata. Jeszcze raz panowie pozdro.
Dzięki, Rajmund.
I dwoma palcami ci to podniosłem. Co, zdziwiony?
No.
No. To nie na syzopianu, kurwa mać.
To, że o, co, co, co Rajmund napisał? Zadzwoń, Sylwek, zadzwoń po Helgę, ona przyjedzie na pewno, a tam może śpi, może gdzieś jest, to starszy człowiek, to jednak też robi swoje, spróbuj do Magdy zadzwonić, Sylwek, puść piosenkę Suchy Marcin.